Dzień dobry, mamy dzisiaj 26 sierpnia, poniedziałek, a ten materiał wideo to tydzień na giełdach zagranicznych. Ja nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. Dzisiaj tak naprawdę chciałbym się skupić dosłownie na trzech, czterech grafikach i przejdziemy do analizy technicznej, bo tak naprawdę całe tegoroczne story skupia się na tym, czy pojawi się recesja, czy ta recesja się nie pojawi. Tak jak powiedziałem Państwu na początku roku, komentując również analizę techniczną indeksów, mamy dwie możliwości techniczne. Albo wydłużona piątka, która zawstydziłaby finish hossy z bańki dotcomowej, albo krach, tąpnięcie wynikające właśnie z tego hiperbolicznego ruchu wzrostowego. No i znowu tutaj fundamentalnie możemy sobie dwa scenariusze przedstawić i żaden z tych scenariuszy nigdy nie wydarzył się w historii. Pierwszy scenariusz to jest taki, że udało się wymyśleć sposób na uniknięcie recesji potężnym fiskalem, etc., etc. Drugi, ten scenariusz oczywiście pozwala wierzyć w dalszą siłę amerykańskiej gospodarki, w dalsze wzrosty. Drugi scenariusz to scenariusz, który w jednym aspekcie nie wydarzył się nigdy w historii, bo w innych aspektach jak najbardziej on się powtarzał, a mianowicie scenariusz, który mówi, że gwałtowne podwyżki stóp procentowych, które doprowadziły do inwersji krzywej dochodowości, historycznie zawsze zwiastowały recesję. Inwersja krzywej to jest model, który na 10 obserwacji zadziałał dziesięciokrotnie. Jeszcze nigdy się nie pomylił. Oczywiście zawsze każdy parametr może się pierwszy raz pomylić, ale do tej pory nigdy się nie pomylił i zawsze zwiastował nam recesję. I ten scenariusz zakładający recesję byłby unikatowy w historii, bo nigdy do tej pory gospodarki światowe nie rozpoczynały recesji, czy nie rozpoczynałyby recesji z tak ogromnymi deficytami budżetowymi. I teraz w Stanach Zjednoczonych deficyt wynosi już prawie 8%. To jest w ogóle coś niewyobrażalnego. Deficyt 8% w innych krajach albo w innych warunkach podejścia do ryzyka skutkowałby wręcz paniką o wypłacalność, czy mógłby skutkować paniką o wypłacalność danego kraju. W Polsce mamy deficyt 6%, prawie 6%, we Francji jest prawie 6%, Włosi dobijają do 7%. No to są poziomy deficytów, które powinniśmy widzieć w jakimś samym dnie głębokiej recesji, gdy dochody budżetowe nam spadają i przez to ten parametr automatycznie nam rośnie, a z drugiej strony wtedy to rządy zgodnie z Keynesem silnymi wydatkami fiskalnymi stymulują gospodarkę i wtedy przejściowo są w stanie zaakceptować tak silne niezrównoważenie systemu finansów publicznych, aby jednak osiągnąć ten cel ważniejszy, czyli wyciągnięcie kraju z recesji. Natomiast szczyt koniunktury, albo inaczej no landing, tak, czyli prosperity i takie deficyty to jest coś, czego nie widzieliśmy w historii, co jest tym bardziej tutaj sprzeczne z jakąś taką logiką, z takim homo economicusem, to to, że te rekordowe deficyty nie są przy zerowych stopach procentowych, które widzieliśmy przez ostatnie lata. One są przy stopach procentowych wynoszących 5-6%, czyli na poziomie, kiedy ten dług jest po prostu drogi i dużo kosztuje. No i to jest taka sytuacja, która, no, jeśli wydarzy się recesja, no to pozwala nam myśleć, że no to coś, będzie to coś, czego nie widzieliśmy w historii i raczej to będzie coś niedobrego. Dlatego cała tegoroczna retoryka będzie zbiegać do tego, czy ta recesja się wydarzy, czy nie, a zbliżamy się do punktu przegięcia, gdzie ta odpowiedź zostanie udzielona. Bo zazwyczaj recesja wybuchała w momentach, kiedy krzywa zaczynała stromieć albo w drugą stronę. Mieliśmy wybuch recesji i bank centralny sobie uświadamiał już, że recesja jest nieunikniona i przez to ciął mocno stopy procentowe. Przez to krótki ogon krzywej reagował mocniej od środka krzywej czy długiego ogona, no i inwersja krzywej się kończyła, a wręcz mieliśmy gwałtowne stromienie krzywej. No i wtedy też najczęściej było to skorelowane z silnymi spadkami na rynkach akcji i z recesją. No i do tej pory wiemy, że są czynniki, które nam ten cykl łagodziły albo odsuwały w czasie recesji. No i pytanie jest, czy te czynniki będą działać dalej. No i wśród tych czynników wymieniano tutaj po pierwsze nadwyżki finansowe, tak zwane excess savings gospodarstw domowych w Stanach Zjednoczonych po pandemii. Jak pewnie Państwo pamiętają, bądź też może nie, w Stanach Zjednoczonych było zupełnie inaczej niż w Europie, bo tam każde z gospodarstw domowych dostawało czeki z takim bezpośrednim zasiłkiem pandemicznym. U nas tego nie było, u nas tak naprawdę tylko pewne grupy przedsiębiorców mogło liczyć na pewne takie wsparcie fiskalne, natomiast w Stanach dotyczyło to wszystkich.
W związku z tym nagromadziły się te excess savings, które pozwalało konsumpcję gospodarstwom domowym prowadzić właśnie z tych odłożonych nadwyżek, ale to się wyczerpało. Drugim argumentem był fiscal. No i okej, to zgoda, to także, jak Państwo pewnie pamiętają, pandemia to były niesamowite wydatki fiskalne, te plany fiskalne, które były dalej kontynuowane, no ale to jest coś, co się nie zmienia, czyli to jakby to jest parametr, który raczej trudno będzie kontynuować przy takim oprocentowaniu długu skarbowego. No i w takim wypadku po wyczerpaniu excess savings gospodarstwom domowym zostało jedno. To, co zawsze działało, to, co zawsze było wykorzystywane i to, co zawsze doprowadzało do przegięcia gospodarki. Mianowicie człowiek ma tutaj takie tendencje do ekstrapolowania przeszłości. No jeżeli my żyjemy, powiedzmy, w czasie prosperity, w dobrym cyklu koniunkturalnym, to uważamy, że będzie tylko lepiej, że nasza pensja będzie rosła, że będziemy dostawać podwyżki, że nasze aktywa finansowe będą rosły. Nie ma nigdzie ryzyk, w związku z tym chętniej się zadłużamy. Zazwyczaj ta skłonność do zadłużania się, albo inaczej, tutaj odwrotność skłonności do oszczędzania rośnie nam właśnie u szczytu prosperity. I wtedy mamy rekordowe zaciąganie długów na kartach kredytowych, na kredytach gotówkowych, tutaj bardziej model europejski i tak dalej, i tak dalej. Już Państwu mówiłem, że w Stanach Zjednoczonych cały 23 rok to był gwałtowny wzrost wykorzystania długu na kartach kredytowych, bo tutaj działał nam makroekonomiczny efekt zapadki. Gospodarstwa domowe przyzwyczajone do pewnych wydatków, które były finansowane z tych excess savings, nagle straciły to źródło dochodu i musiały sobie swój poziom comiesięcznych wydatków utrzymać. No i utrzymały oczywiście, wykorzystując najprawdopodobniej karty kredytowe. Natomiast co się teraz dzieje? Mamy teraz taką sytuację, że bardzo poważnie rośnie nam delinquency rate, czyli ta taka stopa niewypłacalności czy też zagrożenia kredytem. No i proszę zobaczyć, że aż 11% długu na kartach kredytowych ma delinquency rate powyżej 90 dni. Powyżej 90 dni. No i co jest takie istotne, jak porównamy sobie tą dynamikę, to ta dynamika występowała dwukrotnie w ostatnich latach. Raz Pęknięcie bańki dotcomowej, dwa, wielki kryzys finansowy. A teraz mamy trzecią taką sytuację, gdy mamy takie stromienie tego, taki no, stromy wzrost delinquency rate. I to, co może oznaczać, że tutaj trzeba się zastanowić, czy jednak konsument w Stanach nie będzie słabnął i w związku z tym, czy ta recesja jednak się nie rozwinie. Dobrze, bardzo przydługi taki wstęp dla Państwa zrobiłem, ale próbuję jakby ten cały tutaj proces wytłumaczyć. No i tak, pewnie Państwo ten wykres pamiętają, że 81% spadków albo 81% przeceny aktywów finansowych nie jest dyskontowana przez rynek. Rynek nie dyskontuje recesji, to wiemy. Rynek dyskontuje pozytywne scenariusze, nie dyskontuje scenariuszów negatywnych. Dlatego też jak Państwo zobaczą raporty banków inwestycyjnych w Stanach Zjednoczonych, tamte prawdopodobieństwa recesji określane są na 20%. Ekonomiści, pokazywałem Państwu kilka tygodni temu jedną z grafik, doszli do konsensusu, że prawdopodobieństwo recesji w Stanach Zjednoczonych w kolejnych 12 miesiącach wynosi 0%. Więc to jest ekstrapolowanie przeszłości. Tak samo w drugą stronę, gdy już pojawi się recesja, gdy już jest źle, gdy są już słabe nastroje, wtedy znowu ekstrapolujemy tą czarną przeszłość, no i wtedy ani ekonomiści nie widzą odbicia, ani nie poprawiają się nastroje w społeczeństwie, nie ma skłonności do konsumowania czy też kredytowania się, raczej do oszczędzania. No tak działa po prostu psychika ludzka, od której tak naprawdę zależne są cykle koniunkturalne i hossy i bessy na rynkach akcji. Główna grafika, o której się wszystko będzie rozbijać. Czy ta recesja się pojawi, czy nie. Tu jeszcze raz przypomnę, w środowisku nierecesyjnym po pierwszej obniżce stóp procentowych, która najpewniej nastąpi pod koniec września tego roku, indeks średnio S&P w ciągu 2 lat rośnie o 50%. Jeśli pojawi się recesja, tutaj musimy oczywiście wyrzucić przykład covidowy. Jeśli pojawi się recesja, no to średnio mamy tąpnięcia rzędu 40% w półtora roku. Ale oczywiście tutaj trzeba znowu dodać pewną statystykę i statystyka bazująca na inwersji. Na odcinku 10 minus 2 lata, to już wielokrotnie o tym Państwu mówiłem, mamy najdłuższą inwersję krzywej w historii. Na odcinku 10 lat minus 3 miesiące to jest druga najdłuższa w historii. Dłuższa była tylko w 29 roku. No i według tej grafiki mamy dość dobrze dopasowaną linię trendu, która pokazuje zależność głębokości przeceny indeksu giełdowego od długości trwania inwersji krzywej.
No jeśli ta grafika, czy ta linia trendu by i tym razem zadziałała, no to tu należałoby się spodziewać no, bardzo silnej przeceny indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych, jeśli oczywiście recesja by się rozwinęła. Dobrze, zobaczmy teraz, jak wyglądają główne indeksy amerykańskie i światowe z perspektywy analizy technicznej. No i tutaj trzeba powiedzieć, że mamy do czynienia z bardzo gwałtownym wzrostem, odbiciem, takim odbiciem w kształcie fałki. Raczej jest to niespotykane w takim miejscu rynku. Te odbicia w kształcie fałki to raczej są one widoczne w dołkach jakichś większych korekt. Tu też trzeba powiedzieć, że no często mówi się o tym, że hossa wspina się po schodach, a bessa porusza się windą. Natomiast tutaj ten wzrost był ewidentnie windą, bardzo gwałtowny, bardzo szybki. Natomiast mówiłem Państwu o tym, że mamy taką dychotomię wśród amerykańskich indeksów, bo część wygląda bearishowo, jak Russell czy Nasdaqi, a część jak Dow Jones czy S&P wręcz przeciwnie. No i wspominałem o tym, że być może będziemy mieli taką sytuację, że właśnie S&P czy Dow Jones będzie atakował swój szczyt, a tamte indeksy nie. No i tutaj niewykluczone, mamy ostatni tydzień sierpnia, że ten szczyt zostanie poprawiony, natomiast trzeba tutaj powiedzieć, że sygnał miesięczny tutaj będzie cały czas bardzo negatywny, jeśli oczywiście zamknęlibyśmy świecę miesięczną na podobnych poziomach. Rozległa negatywna dywergencja, strefy wydłużonej fali piątej, potem hiperboli wzrostowej, no i potężna formacja wisielca, czyli tutaj cały czas jest to argument dla niedźwiedzi do szarpnięcia. No i przypomnę, wrzesień statystycznie najgorszy miesiąc dla rynku akcji. Jeśli chodzi o indeksy technologiczne, to te znajdują się znacznie niżej od indeksu S&P. Mamy formację objęcia bessy. Są tutaj do tego zniesienia Fibonacciego i RGR-ki, bo mamy tutaj 78,6 zniesienia Fibonacciego, do tego szybko można poprowadzić formację RGR, czyli teoretycznie indeksy technologiczne mogą budować klasyczną falę drugą, która sugeruje przecenę. Z kolei Dow Jones tu jeszcze bardziej bullishowo chyba wygląda od S&P i najprawdopodobniej też poprawi szczyty, a NYSE Composite Index te szczyty już poprawił. Z kolei najbardziej bearishowo wygląda Russell, bo na Russellu mamy spadek impulsowy, no i podejście i taką dość tak wyraźną formację RGR, głowy z ramionami. A po tym jak odpadliśmy z ważnego poziomu oporu, budując sugestywną formację objęcia bessy. No i mamy tutaj taką wyraźną dychotomię. No i sporo Fintuit się rozpisywał w zeszłym tygodniu o pewnych analogiach, którą widzieliśmy między tym, co dzieje się teraz, a 2007 roku. I tutaj przede wszystkim mówiono o indeksie S&P, który po takim pierwszej wyprzedaży w 2007 roku W okolicach pierwszego cięcia stóp, które notabene również pojawiło się we wrześniu, zdołał raz jeszcze poprawić szczyt i dopiero wejść w model czy w tryb wyprzedaży. No i tutaj sporo mówiło się o tym w zeszłym tygodniu, że być może podąża ten indeks podobną ścieżką. Jeśli chodzi o rynki europejskie, to znowu dychotomia i część rynków można by uznać za odpowiedniki Russella czy Nasdaqa, a część za odpowiedniki S&P. I zaczynamy od najmocniejszego, od DAX-a. No i tutaj ciężko oprzeć się wrażeniu, że ten spadek jest trójfalową korektą, a ten wzrost jest impulsowy, więc najprawdopodobniej, tak jak mówiłem ostatnio, szczyt raz jeszcze zostanie zaatakowany i 19 tysięcy jest na horyzoncie. Oczywiście na siłę można to rozpisać jako 1, 2, 1, 2, ale takie rozpisanie będzie uzasadnione tylko wtedy, jeśli zobaczymy naprawdę gwałtowne tąpnięcie. No i mówiłem Państwu też w zeszłym tygodniu, że tutaj budujemy ostatnią część od października 2020, ostatnią część klina. Najprawdopodobniej. Kliny mają to do siebie w teorii fal Elliotta, że mogą być trzema falami, czyli to by sugerowało, że ten klin się już zakończył i mamy 1, 2, 1, 2. Natomiast mogą być również impulsem. No i w takim przypadku jak najbardziej możemy sobie rozpisać to jako 1, 2, 3, czyli patrząc na ten dłuższy termin 1, 2, 3, czwórka i fala piąta. Natomiast na co należy zwrócić uwagę? Na to po pierwsze, że na tygodniówce tutaj cały czas ten sygnał negatywnej dywergencji, jeśli poprawimy szczyt, będzie aktualny, a na wykresie miesięcznym silna strefa oporu z formacją wisielca, czyli znowu jest to argument do niedźwiedzi, pomimo tego, że udało, czy jeśli udałoby się bykom ustanowić szczyt, to jest to argument dla niedźwiedzi do szarpnięcia w dół, tym bardziej, że wrzesień jest ten statystycznie najgorszy miesiącem. No i tutaj przypomnę tylko układ długoterminowy. Jeśli poprawimy szczyty, jeśli nie rozwinie się recesja, jeśli zobaczymy dynamiczne wybicie, to być może ta hossa na 30 tysięcy punktów się rozwinie. Natomiast jeśli pojawi się recesja, a jeśli niedźwiedzie wykorzystają te bearishowe sygnały, no to możemy zobaczyć krach na pandemiczne minima. Inaczej wygląda francuski CAC 40. Tu już wybiliśmy się dołem z klina, wysyłając sygnał odwrócenia trendu, otwierając sobie drogę do pandemicznych minimów. Natomiast na wykresie dziennym mamy też wyraźny impuls. Mamy tutaj falę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą. Budujemy odreagowanie tworzące falę drugą. Mamy tutaj formację głowy z ramionami, więc tutaj książkowe odwrócenie trendu na CAC 40. Jeśli chodzi o indeksy z kolei azjatyckie, Nikkei zanotował spektakularną przecenę i spektakularne odbicie, co pokazuje kuriozalność wręcz tej miesięcznej świecy.
Natomiast no, trzeba przyznać jedno na chwilę obecną, że to odbicie, albo inaczej, ta ostatnia część spadków to była wydłużona piątka, tak jak Państwu mówiłem, więc to ona uzasadnia odbicie w kształcie fałki. Natomiast na razie Nikkei jest na typowym oporze 61,8. No i podobnie zachowuje się koreański Kospi, czyli teoretycznie idealne miejsce do zakończenia fali drugiej i wznowienia przeceny. Więc spory miszmasz na tychże indeksach się nam wydarzył. No i sam jestem bardzo ciekaw, jak ta sytuacja potoczy się w kolejnych tygodniach. Do tego amerykańskie yieldy. Ten spread między dziesięciolatkami a dwulatkami mocno się zawęża, już wynosi tylko 10 bipsów, ale cały czas inwersja jednak jest obecna. No i tutaj takie stawiam otwarte pytanie, czy jednak nie budujemy dołka fali C, potem D, E i ruch do góry, natomiast tłumaczyłem Państwu, że ten ruch musiałby być związany z tym, że wybuchłaby recesja, no i wtedy Stany Zjednoczone obudziłyby się z deficytem 8% albo i wyższym, bo spadną dochody budżetowe w takiej sytuacji, więc pewnie z wyższym deficytem w warunkach recesji, no i wtedy mogłoby się to negatywnie odbić na rentownościach, ponieważ świat zacząłby się obawiać o wypłacalność Stanów Zjednoczonych. Scenariusz, który ciężko sobie wyobrazić, natomiast niewykluczone, że tak się też zadzieje. Natomiast jeśli przebijemy dołek fali A, no to prawdopodobnie te rentowności będą schodzić w stronę 2 punktów procentowych. Na razie zachowują się yieldy, jak i dolar książkowo. Dolar się osłabia, yieldy nam spadają. Natomiast oczywiście to pytanie, jak się zachowamy przy ewentualnej recesji i risk-offie. Jeśli chodzi o dolara, bo już go wywołałem, no to ta formacja trójkąta została zanegowana. Tu pokazywałem taką opcję, że moglibyśmy się wybijać z tej formacji trójkąta górą bądź dołem, natomiast brak jest fali, a jest ona zanegowana. Co to oznacza? No niewykluczone, że mamy falę A, falę B i może 1, 2 i do góry, albo też fala A, fala B, no i spadamy w ramach fali C. Na razie na miesięcznym jesteśmy na wsparciu. Dolar nie wszedł jeszcze w tryb klasycznego risk-offu, tu już tej negatywnej dywergencji nie będzie, bo zeszliśmy poniżej 48. Natomiast cały czas można ten ruch spadkowy rozpisać jako korektę i tutaj cały czas mamy opcję prowzrostową, która może się pojawić wtedy, jeśli ten risk-off się pojawi. No, słaby dolar ciągnie USD PLN w dół, zbliżamy się do punktu negacji tego układu technicznego i silnej hossy zmierzającej na 6,30, ale jeszcze do tego 20 groszy. Natomiast na wykresie dziennym USD PLN wygląda o tyle ciekawie, że na tygodniowym, pokażę, nie na dziennym, wygląda to o tyle ciekawie, że mamy spadek w ramach fali A, a następnie tą konsolidację można rozpisać jako, no powiedzmy, barierowego trójkąta. Tak? To dość dobrze wygląda, żeby To ramię zrobić w ten sposób i uznać tego trójkąta za barierowego. Mamy falę A, falę B, falę C, falę D, falę E i jest ostatnie wybicie. Niewykluczone, że to wybicie będzie krótkie, będzie niedociągnięta fala C i odwrót. Natomiast oczywiście to byśmy wszystko widzieli etapami, bo ten odwrót by najprawdopodobniej skutkował zbudowaniem jakiejś RGR-ki i dopiero silniejszym ruchem do góry, no ale jesteśmy blisko tego poziomu negacji. W przypadku euro-PLN ze względu na relatywną siłę euro do dolara cały czas jesteśmy na wsparciu, ta baza jest tutaj regularnie budowana, mamy tą strefę wsparcia w rejonie 4,28, tu można sobie wyróżnić kliny, czy też odwrócone formacje głowy z ramionami. No i cały czas teoretycznie, jeśli pojawi się recesja i risk off, no to te scenariusze prowzrostowe na euro PLN i USD PLN są możliwe, zwłaszcza że najprawdopodobniej wtedy świat uciekałby do bezpiecznych przystani, czyli waluty rezerwowe, głównie dolar, frank szwajcarski, ale również euro, czy dolar australijski, dolar kanadyjski, nawet no myślę, że w obecnych warunkach gospodarczych funt brytyjski czy jen to taka zagadka. Natomiast no, przede wszystkim tu bardzo mocno mogłaby się osłabić złotówka, no i stąd taki silny ruch mógłby się pojawić, ale tu musi się zrealizować scenariusz recesyjny, risk-offowy. Na koniec rynek surowcowy. No i tutaj pokażę Państwu trzy surowce ciekawe. Po pierwsze kontrakty terminowe na srebro. No i tutaj po zbudowaniu klina wprowadzającego zbliżamy się do zniesienia FIBO. Tutaj mamy symetrię w RGRC. Potencjalnie możemy finalizować falę drugą, prawe ramię i wtedy otwieramy sobie drogę do tąpnięcia na 20 dolarów, a tak naprawdę w długim terminie znacznie niżej. Układ zostanie zanegowany po przebiciu poziomu głowy. Bardzo ciekawie, chyba najciekawiej ze wszystkich wygląda ropa naftowa. Ropa naftowa Brent, bo na kontraktach terminowych na ten walor wybiliśmy się dołem z formacji trójkąta. No i teraz jesteśmy już trzeci tydzień zawieszeni pomiędzy dwoma ważnymi poziomami. Z jednej strony przełamane ramię trójkąta wraz z przełamaną 200-dzienną średnią kroczącą, czyli silny opór, z drugiej strony jeszcze wsparcie w postaci brązowej linii szyi. Natomiast jak to wsparcie pęknie, no to możemy się wyselować 50% i to by było najprawdopodobniej równoznaczne z wybuchem recesji. I na koniec kontrakty terminowe na miedź. No i w długim terminie ja Państwu pokazywałem ten układ negatywny, już nie będę go tutaj omawiał, natomiast chciałem pokazać to, że zatrzymaliśmy się na tej linii trendu wzrostowego. I dodatkowo na tej linii trendu wzrostowego, która jeszcze jest wzmocniona dwusetką, udało się tutaj bykom ukształtować objęcie hossy. Mamy tutaj impuls spadkowy, jest objęcie hossy, jest wsparcie, więc niewykluczone, że kontrakty terminowe na miedź odbiją nawet około 10%, zmierzając do zniesienia Fibonacciego, gdzie najprawdopodobniej zostanie wznowiona wznowiona przecena i być może będzie to jakieś wsparcie dla naszego lokalnego KGHM-u. Natomiast no, przybicie tych poziomów tego wsparcia ze złamaniem dołka fali czwartej oznaczałby już ten ruch spadkowy w stronę 2 dolarów. W tygodniu na giełdach zagranicznych dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę i słyszymy się za tydzień.